Dej suba, bo tak chcę. Ale ty, Piotr, jesteś niewdzięczny. Takie atrakcje ci zapewniłem. Jakbym był w twoim wieku i mój ojciec mi zapewnił takie luksusy, to bym się chyba posikał ze szczęścia. Nawet nie mów, że ci nie smakuje.
Nie no, smakuje, ale...
No ale co? Przecież ten bigosik jest przepyszny.
No jest pyszny, ale ludzie przeważnie do kina biorą popcorn, a nie bigos.
Będziesz jeszcze pił, w Absurdaku? Będziesz pił? No pytam się, będziesz jeszcze pił?
Kurde, jak mnie tak namawiasz, to polej. Panie doktorze, ja przychodzę panu serdecznie podziękować.
No, za prezenty dziękuję, chociaż nie przypominam sobie, żebym pana leczył.
To prawda, leczył pan starą Nowakową.
Przecież ona zmarła.
I ja właśnie w tej sprawie. To była moja teściowa. <laughs>